Cześć, mam na imię Ernest. Skończyłem właśnie studia o kierunku elektronika i telekomunikacja. Obroniłem się na cztery. Moja praca dotyczyła projektu i implementacji bezprzewodowego interfejsu DALI. Moja praca właśnie się głównie opierała o tym, żeby przewodowy interfejs zamienić na bezprzewodowy i cała właśnie praca opiera się na tej zmianie. Najciekawsza sprawa dotycząca właśnie zajęć, no to są zajęcia laboratoryjne. Tak naprawdę od podstawy uczymy się, jak implementować różne rzeczy w, na przykład w programie, jak poszczególne elementy działają, jakie mamy sygnały, jak to wygląda, już od takiej, dosłownie już od, od źródła. Ten kierunek nie zamyka, nie ustala konkretnej ścieżki, jakby powoduje, że możemy właśnie po tych studiach pójść do różnych sektorów pracy. No, na przykład możemy skończyć jako programista, możemy zajmować się jakimiś systemami optoelektronicznymi do na przykład kontroli albo obsługi światłowodów. Możemy tworzyć wybrane układy elektroniczne, możemy tworzyć płyty główne i to są właśnie między innymi takie zajęcia, które możemy robić. Jeżeli ktoś naprawdę chce się dowiedzieć bardzo techniczne sprawy dotyczące właśnie elektroniki, no to polecam udać się na kierunek elektronika i telekomunikacja. Na drugi stopień chcę się udać, ponieważ chciałbym poszerzyć swoją wiedzę odnośnie elektroniki. Pozwoli mi to na zrobienie uprawnień budowlanych.